Prawie trzystu zawodników w trzech kategoriach to znak, że judo na Pomorzu rośnie w siłę. Szóste zawody o Puchar Burmistrza Gminy Żukowo przyciągnęły do miasta rzesze miłośników tej sztuki walki.
Turniej, który został, jest zawsze promowany w całej Polsce, ale tradycyjnie przybywają do nas zawodnicy z okręgu pomorskiego, czyli głównie cztery pomorskie województwa, Polska Północna.
To kolejna impreza sportowa w Żukowie, której rangę podnosi obecność mistrza, a raczej w tym przypadku wicemistrzyni Europy w judo.
Ja zawsze patrzę na to, że jak dzieci walczą, to ja też to kiedyś robiłam, ja też kiedyś, ja też kiedyś taka byłam, też kiedyś zaczynałam w sumie tutaj w Żukowie, też mi kiedyś sędziowali ci starsi ludzie, z którymi ja teraz jestem na ty, a kiedyś to byli dla mnie pan, pani, pan, pani sędzia. I teraz jestem z nimi na ty i też tak myślę, że kiedyś te dzieci też mogą być ze mną na ty i to jest takie fajne uczucie, ponieważ się widzi te warstwy pokoleniowe i że każde pokolenie się rozwija w własnym tempie, bo jednak myśmy nie mieli aż takich zawodów i to też jest fajne, że możemy to zrobić tutaj w Żukowie.
W ślady pani Anity już idzie kolejne, równie obiecujące pokolenie.
Trenuję od pierwszej klasy. Ym, największym osiągnięciem to byłem w Niemczech drugi, a tak to ostatnio to się dostałem na e, Mistrzostwa Polski. W sumie to tak mama mnie do tego ten, y, były y, pierwsze treningi zac- y, zaczęły się w Żukowie w szkole i mama do mnie, że może byśmy pojechali. No to pojechaliśmy i tak jakoś zostało, spodobało się.
Osiągnięcia wychowanków żukowskiego klubu to potwierdzenie dla włodarzy gminy, że opłaca się stawiać na sportowy rozwój najmłodszych.
I edukacja, i sport to jest taka, e, taka inwestycja, która no, nie przynosi na szybko rezultatów. To jest rezultat za ileś lat, e, ale na pewno jest to, jest to opłacalne, bo zdrowie, edukacja to, to, to są takie elementy, które nie są może wymierne do, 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 do mierzenia już tutaj natychmiast, ale one, one przynoszą efekty, bo zdrowie, właśnie taka aktywność, umiejętność znalezienia się w grupie, to jest coś, co później dorosłemu człowiekowi przydaje się na pewno w życiu.
Ludzie szukają właśnie coraz nowszych, coraz inniejszych, ale E, Właśnie to jest dobre, że kiedyś na przykład nasz klub był tylko w Żukowie, a e, teraz rozrósł się i Niestępowo, i jakieś inne mniejsze miejscowości i tych dzieci jest więcej. E, Rodzice chcą, żeby dzieci spędzały aktywny czas, bo teraz czasy są inne, bo kiedyś to dzieci szły na dwór i się bawiły, a teraz to siedzą w domu i dlatego lu- ludzie, rodzice wysyłają je na to. I teraz jest coraz więcej możliwości, ale też nie tylko dla dzieci, tylko dla nas, dla nas starszych, bo ludzie zobaczyli, że jeśli będą w to inwestować, to to się zwraca.
Młodzi sportowcy i ich rodzice doceniają tę inwestycję, coraz chętniej zapisują swoje pociechy na zajęcia z różnych sztuk walki. Dla najmłodszych to idealna okazja, by rozwijać swoje umiejętności.
Trenuję od paru miesięcy, a zdecydowałem się przez to, że jakoś jest wyróżniającym się sportem.
Mistrzowie w biegach, zapasach, judo to tylko nieliczne dyscypliny, w których gmina Żukowo może poszczycić się wysokimi osiągnięciami. To też znak dla mieszkańców, że w tej gminie sportowa edukacja jest bardzo istotna.
Przykłady konkretnych osób, ich sukcesy pociągają. Myślę, że tutaj ta cała sfera organizacyjna, działacze klubowi, którzy potrafią zbudować atmosferę, zachęcić, wciągnąć grono sponsorów, przyjaciół, to też jest ogromna sprawa, ogromnie ważna sprawa.
Ważne jest również to, że judo to z pewnością sport dla każdego.
W zasadzie każdy, kto trenuje judo przez kilka lat, ma potem możliwość bez problemu uprawiać prawie każdą dyscyplinę sportową. E, po prostu wszechstronność i ogólne przygotowanie, które dajemy, plus techniki specjalne, no, dają człowiekowi rozwój, także dlatego judo jest najlepsze.